Przydomowy garaż o szerokości 5, długości 12 i wysokości około 4 metrów, który głównie służy do parkowania maszyn budowlanych, ale także jako miejsce samodzielnych napraw pojazdów mechanicznych. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wymianą istniejących opraw hermetycznych na nowe oprawy z wbudowanym źródłem LED. Do tej realizacji wybraliśmy pyłoszczelne oprawy o mocy 38 W z oferty Kanlux, a wszystkie niezbędne produkty skompletowałem i zamówiłem w sklepie elektrotechnicznym tim.pl. Zapraszam na film. Obecnie na ścianach zainstalowane są hermetyczne oprawy świetlówkowe z elektronicznym układem zapłonowym. Po lewej stronie na ścianie dzień wcześniej Paweł poprowadził część nowej instalacji w rurkach do dwóch nowych opraw oświetleniowych. W pierwszej kolejności zdemontowaliśmy klosz oprawy mocowany 8 zatrzaskami, wyjęliśmy tradycyjne świetlówki i w tym momencie można zauważyć, że Paweł wyłączył zasilanie łącznikiem na ścianie, ale jednak przy tego typu pracach zalecane jest wyłączenie danego obwodu elektrycznego w tablicy rozdzielczej. Płaskim wkrętakiem poluzowaliśmy śruby w kostce i odłączyliśmy przewód zasilający, następnie zdjęliśmy obudowę i odkręciliśmy dwa elementy mocujące oprawę do ściany. Kilka dni wcześniej odwiedziłem zaprzyjaźniony internetowy sklep tim.pl, przeglądam dostępne produkty i do tego projektu wybraliśmy oprawy hermetyczne MAH LED HI firmy Kanlux, które przeznaczone są dla wymagających użytkowników. Cechuje je wyjątkowa skuteczność świetlna wynosząca około 130 lumenów na wat, łatwy i szybki montaż, ryflowany klosz podnoszący strumień świetlny, a także pięcioletnia gwarancja na warunkach oświadczenia gwarancyjnego dostępnego na stronie internetowej producenta. Przy pomocy poziomicy zaznaczyliśmy poziomą kreskę na ścianie. Zmierzyliśmy rozmieszczenie elementów montażowych i odległość, jaka powinna być od wypustu zasilającego do pierwszej blaszki montażowej. Zaznaczyliśmy miejsca wiercenia i wiertarką z wiertłem o średnicy 6 mm wykonaliśmy dwa otwory pod kołki rozporowe. Wsunęliśmy koszulki w otwory i wkrętami przykręciliśmy elementy do ściany. Z przewodu zasilającego 3 razy 1,5 mm kwadratowego pozbyliśmy się zewnętrznej powłoki polwinitowej, przełożyliśmy przez otwór wraz z gumowym elementem uszczelniającym i skręciliśmy dławik.
Przycięliśmy końcówki żył i zgodnie z oznaczeniami wewnątrz puszki przyłączeniowej podłączyliśmy przewody do kostki. Prezentowana oprawa wykonana jest w drugiej klasie ochronności z zastosowaniem podwójnej lub wzmocnionej izolacji i nie wymaga podłączenia ochronnej żyły PE. W związku z brakiem zacisku ochronnego w oprawie konieczne było zaizolowanie żółto-zielonej żyły lub założenie dodatkowej kostki śrubowej. Druga oprawa na ścianie po prawej stronie, tu również narysowaliśmy poziomą kreskę, zaznaczyliśmy dwa miejsca na montaż elementów podstawy, wywierciliśmy otwory pod kołki, wsunęliśmy koszulki i przykręciliśmy blaszki montażowe do ściany. Przewód zasilający przełożyliśmy przez dławik, żyłę fazową brązową podłączyliśmy do zacisku L, a niebieską neutralną do zacisku oznaczonego literą N. Żyłę ochronną żółto-zieloną zabezpieczyliśmy dodatkową kostką śrubową i zamknęliśmy pokrywę puszki przyłączeniowej, która wyposażona jest w gumową uszczelkę. Oprawy z obu stron mają zainstalowany dławik kablowy i puszkę przyłączeniową, a w przypadku montażu jednej oprawy z podłączeniem zasilania z jednej strony, drugi otwór w dławiku należy zaślepić dodatkowym elementem, który dołączony jest wraz z oprawą. Oprawy MAH LED HI dają możliwość przelotowego łączenia w linii. Dla oprawy o mocy 19 W maksymalna ilość podłączonych opraw w linii to 40 sztuk na łącznej długości wynoszącej maksymalnie 50 metrów. Dla wariantu oprawy, którą my montowaliśmy, czyli moc 38 W, maksymalna ilość w jednej linii zamontowanych opraw to 20 sztuk. Natomiast dla opraw o najwyższej dostępnej w tej serii mocy 48 W łączna maksymalna zainstalowana liczba opraw to 16 sztuk. Oprawy dostępne w trzech wariantach o temperaturze barwowej 4000K. Pierwszy najsłabszy wariant o mocy 19 W i długości oprawy 575 mm, generujący strumień świetlny na poziomie 2400 lumenów. Drugi wariant o mocy 38 W i długości 1175 mm, zapewniający strumień na poziomie 5000 lumenów. I trzeci najmocniejszy wariant 48 W, długość oprawy 1475 mm i strumień świetlny wynoszący 6400 lumenów.
Po lewej stronie na ścianie zamontowaliśmy dwie dodatkowe oprawy, a w kolejnym etapie wymienimy jeszcze lampę nad stołem roboczym i planowane jest doposażenie pomieszczenia o dodatkowe oświetlenie na suficie. Montaż opraw zakończony, efekt i dużo większą moc światła widać nawet przy dziennym świetle. Ujęcia oświetlenia garażu po zmroku postaram się zamieścić w kolejnym filmie. Na koniec postanowiliśmy przeprowadzić pewne testy na prezentowanej oprawie. Duży nacisk i uderzenia młotkiem w klosz nie doprowadziły do pęknięcia obudowy. Zalanie wodą, a wręcz kierowanie strumienia bezpośrednio w puszkę przyłączeniową i dławnicę kablową z zainstalowanym przewodem płaskim nie spowodowało dostania się wody do wnętrza i po prowizorycznym podłączeniu oprawa nadal działa. Sądzę jednak, że w normalnych warunkach pracy takich opraw zainstalowanych najczęściej w pomieszczeniach przemysłowych, magazynach, parkingach czy warsztatach samochodowych oprawy nie będą narażone aż na takie uszkodzenia. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku. Standardowo zachęcam do odwiedzenia sklepu elektrotechnicznego tim.pl, w którym oczywiście dostępne są oprawy Kanlux oraz inne produkty tej marki. W sklepie tim.pl znajdziesz wszystkie potrzebne artykuły do wykonania kompleksowej instalacji od budowy aż po biały montaż. Odwiedź nas na Instagramie oraz fanpage Teamu na Facebooku, link w opisie pod filmem. Do usłyszenia, pozdrawiam, cześć!